Witajcie, Diodek z tej strony. Kolejna latarka z Biedronki, tym razem marka Smukee, czy jak tam się czyta, mini latarka. Słuchajcie, malusia latarka, dosłownie malusia. Ma wysokość 55 mm i średnicę 13 mm. Jedno, co się rzuca w oczy, to fluorescencyjna zawieszka. Słuchajcie, na bank to aż po oczach wali. Metalowa obudowa i dioda LED. Kosztowała mnie 4 czy 5 zł, tak więc zobaczymy, czy w ogóle warto. Chociaż powiem szczerze, że jestem pozytywnie nastawiony do tego produktu. Czemu? Mała latareczka, metalowa obudowa. No nie wiem jak z tym dzyndzlem, że tak powiem. Jak z jego wytrzymałością i tak dalej. Jeżeli chodzi o sam produkt, od spodu mamy instrukcję, do której można się dorwać. Klasycznie w Biedronkach mamy instrukcję i pewnie oczywiście całkowicie po polsku, tak więc miło z ich strony. Wszystko po polsku. Co prawda drobnym makiem, ale jest. Dane producenta MPTech spółka z o.o. z Warszawy. Tak więc możemy się spodziewać, że to jest jakiś rebrand kolejnego produktu z Chin. Jak ona tam mniej więcej się od środka wygląda, macie na tym oto obrazku. Zaoszczędzimy przy okazji rozkręcania. A zaraz zrobimy mały i szybki unboxing. Tak oto ona wygląda w całej okazałości. Powiem szczerze, że wreszcie chyba pierwsza latarka z Biedronki, która jakieś, że tak powiem, dobre wrażenie robi. Przynajmniej na mnie. On-off to jest przechylenie. O. Znając życie i Biedronkę, jakieś zabezpieczenie na bateriach? No, dokładnie. Oczywiście, aby nie było, słuchajcie, to jest plus takie zabezpieczenie. Tak więc jeszcze raz przekręcamy i działa. W zasadzie sprowadza się do zamknięcia albo otworzenia obwodu od cały bajer. Latareczka faktycznie bardzo leciutka, bardzo fajna. Gumka wydaje się elastyczna. Jak ten włącznik świeci w ciemności, właśnie widzicie zaraz na zdjęciu. No i co? Słuchajcie, nie będziemy tutaj gdybali co i jak. Pójdę z nią zaraz w teren, nagramy wideo, zobaczymy, jak ona świeci. To będzie na tyle, nie uciekajcie. Tada! Biedronka w akcji. Co wam mogę powiedzieć? Jako latarka naprawdę fajna sprawa, bo jej używam od czasu nagrania pierwszej części niemal codziennie, a wierzcie mi, troszkę minęło, bo tak lekki poślizg wyszedł.
To jest drugi komplet baterii. No i właśnie, baterie. Bardzo dyskusyjna sprawa. Powiem wam, że no co z tego, że dacie piątaka za lampkę. Jak kurczę przyjdzie co do czego, to na tych bateriach splajtujecie. Jeżeli ktoś kupuje te baterie guzikowe tak zwane, w blisterkach po 10 sztuk gdzieś tam z Chin, tam z Allegro jakieś tam AV chyba jakaś nazwa, nie pamiętam. To dam wam przy obrobieniu tego filmu, to wam powiem, co to były za baterie. I może sobie pozwolić na takie wydatki, to śmiało, można kupić. Jeżeli miałbym osobiście komuś powiedzieć coś, słuchaj, polecasz tą latarkę czy nie polecasz? Szczerze, nie polecam. No co tu polecić? Wy będziecie wydawali więcej na baterii niż kurczę nacieszycie się tą latarką. Lepiej dorzućcie te, nie wiem, 10-15 zł. Kupcie coś na jakieś baterie typu paluszki, żeby to wam trochę poświeciło, a nie takie. To jest moje zdanie. Oczywiście szanuję wasze, możecie mieć kompletnie inne, ja się wcale tutaj nie będę dziwił. Tak to mniej więcej wygląda. Z mojej strony na temat tej latarki będzie wszystko. Cóż, trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam was, cześć.